Cześć, w tym filmiku pokażemy Wam, jak poskładać krzesło z Jyska. Krzesło zostało nazwane przez producenta Sunds i jest koloru czarnego. Po zakupie otrzymujemy karton o wymiarach sześćdziesiąt osiem centymetrów na dwadzieścia sześć centymetrów na pięćdziesiąt dziewięć centymetrów z kompletem elementów potrzebnych do złożenia krzesła.
Na tylnej stronie opakowania znajdują się szczegółowe informacje o produkcie, takie jak firmowy numer zamówienia, numer katalogowy produktu, wymiary krzesła po złożeniu, kolor, ilość kompletów w kartonie, numer kodu kreskowego, waga z opakowaniem, waga samego krzesła oraz wymiary kartonu.
Karton przed otwarciem jest zabezpieczony taśmą klejącą. Po przecięciu taśmy otwieramy karton. Na samej górze znajdują się podłokietniki. Następnie z kartonu wyjmujemy oparcie krzesła oraz siedzisko wraz z instrukcją obsługi i montażu. Następnie wyjmujemy podstawę krzesła oraz mocowanie siedziska oraz koła. Na koniec został nam jeszcze kartonik z siłownikiem hydraulicznym. To już wszystkie elementy potrzebne do złożenia krzesła.
Teraz, gdy już wszystko mamy wyjęte z kartonu, możemy przejść do montażu, ale zacznijmy jednak od wyjęcia instrukcji spakowanej razem z siedziskiem. Na pierwszej stronie instrukcji mamy rysunek złożonego krzesła wraz z wymiarami. Kolejne strony to opis zestawu oraz narzędzi dostarczonych do zestawu. Później w instrukcji mamy montaż krzesła krok po kroku. W instrukcji zawarte są również informacje w języku polskim dotyczące bezpiecznego użytkowania krzesła. Teraz możemy przejść do montażu krzesła.
Zaczynamy od podstawy krzesła i rozpakowania kółek oraz innych elementów. Podstawę odwracamy na drugą stronę i lekko wkładamy trzpienie kół w otwory przy podstawie. Gdy wszystkie koła są już na swoim miejscu, otwieramy karton z siłownikiem hydraulicznym. Wewnątrz kartonu znajdują się również śruby. Na siłownik nakładamy osłonę i umieszczamy go w podstawie krzesła.
Teraz przyszedł czas na mocowanie siedziska, które zgodnie z instrukcją przykręcamy do spodu siedziska za pomocą klucza oraz śrub dostarczonych z zestawem. Po przykręceniu mocowania do siedziska wszystkimi śrubami pora na oparcie.
Po przykręceniu mocowania do siedziska wszystkimi śrubami pora na oparcia do rąk. W tym momencie podczas montażu na pewno przyda się nam pomoc drugiej osoby.
Oparcie do rąk przykręcamy trzema śrubami z podkładkami do siedziska za pomocą dostarczonego do zestawu klucza. Przykręcenie śrub to ostatnia czynność, jaką musimy wykonać. Teraz zostaje nam tylko połączenie dolnej części krzesła z górną. Należy już tylko nałożyć siedzisko z oparciem na przymocowany wcześniej siłownik hydrauliczny. I tym oto kończymy montaż krzesła.
Podsumujmy. Czarne obrotowe krzesło na kółkach po złożeniu ma wymiar sześćdziesiąt jeden na sześćdziesiąt trzy centymetry i regulowaną wysokość od dziewięćdziesięciu czterech do stu czterech centymetrów. Dzięki za oglądanie. Nie zapomnij zostawić łapki w górę i zasubskrybować nasz kanał.
Bo już wkrótce spodziewajcie się więcej naszych filmików, więc do zobaczenia niebawem. Pozdrawiam, Krzysztof Makowski.
Oraz Adrian Koziorowski.